Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku naszej Akademii Bezpiecznego Wynajmu gościmy panią adwokat Ewę Solaniuk. Dzień dobry, pani Ewo.
Dzień dobry, witam pana i witam państwa.
Tematem naszej rozmowy będzie dzisiaj najem okazjonalny. Najem okazjonalny w postaci prawnej ze wskazówkami, jak funkcjonować przed podpisaniem umowy i zabezpieczyć się, aby można było na sam koniec, kiedy należy skorzystać z takiej umowy, żeby można było bezpiecznie egzekwować. Co to jest ta umowa okazjonalna?
Najem okazjonalny, należy pamiętać, że jest szczególną formą najmu. Nie jest to najem typowy, tylko jest to najem obwarowany pewnymi szczególnymi regulacjami, o których będziemy mówić później. Ma on gwarantować właścicielom bezpieczeństwo w razie problemów z nieuczciwymi najemcami i gwarancję tego, że będą mogli wyegzekwować swoje prawa, a przede wszystkim odzyskać swój lokal i pozbyć się tychże najemców. Jako że jest to umowa szczególna, należy dopełnić szeregu formalności przy podpisywaniu tej umowy, aby była ona skuteczna i egzekwowalna w świetle prawa.
Czyli załóżmy, jestem właścicielem nieruchomości, znalazłem sobie lokatora i od czego zaczynam?
Przede wszystkim umowa najmu okazjonalnego dla swojej ważności wymaga formy pisemnej. Żadna inna forma w grę nie wchodzi, tylko forma pisemna. Również każdorazowa zmiana umowy najmu okazjonalnego musi być w formie pisemnej. Po drugie, umowa taka musi być zawarta na określony czas, maksymalnie 10 lat. Nie może być to umowa zawarta bezterminowo. Kolejna kwestia. Umowa najmu okazjonalnego jest to umowa skierowana wyłącznie do osób fizycznych. Osoby prawne takiej umowy zawrzeć nie mogą. Nie może zatem być to ani spółka, ani fundacja. Warto sobie zadać pytanie, dlaczego nie osoby prawne? A dlatego, że ustawodawca w ustawie z dnia 21 czerwca 2001 roku o ochronie lokatorów wskazał cel najmu okazjonalnego, a celem jest zabezpieczenie potrzeb mieszkaniowych. No, potrzeby mieszkaniowe wiadomo, że mają osoby fizyczne i to dlatego osoby fizyczne mogą taką umowę zawierać. Kolejna kwestia, przedmiot umowy. Przedmiot umowy, czyli lokal, który chcemy wynająć. Istotna dla wynajmującego kwestia określenia wysokości czynszu, sposobu płatności, gotówką, przelewem, terminu płatności. Co jeszcze?
Czyli fizycznie mamy umowę podpisaną z takim najemcą i co dalej robimy? Czy już można wydawać mu klucze?
No nie, to na razie to są podstawy podstaw, które musimy w takiej umowie zawrzeć. Natomiast jesteśmy dopiero na początku tego, aby taka umowa najmu okazjonalnego faktycznie tą umową była.
Oświadczenie o poddaniu się egzekucji.
Czyli rygor.
Rygor dokładnie. Najemca bezwzględnie musi złożyć oświadczenie i wyłącznie w formie aktu notarialnego. Tutaj nie ma mowy o jakiejkolwiek innej formie.
Czyli tych trzech siódemkach.
Tak, o trzech siódemkach dokładnie, w którym poddaje się egzekucji i zobowiązuje się do opróżnienia wynajmowanego lokalu. I to jest pierwsza, najważniejsza różnica pomiędzy umową najmu okazjonalnego a zwykłą umową najmu.
Opłaty za rygor, czyli za sporządzenie aktu notarialnego do umowy ponosi
Ponosi, no generalnie jest to do ustalenia w umowie, ale zwyczajowo przyjmuje się, że ponosi to najemca.
najemca.
Tak. Kolejny dokument, który należy dołączyć jako załącznik do umowy najmu, jest to oświadczenie najemcy, w którym jest on zobowiązany wskazać adres, pod który się uda w razie konieczności opróżnienia lokalu. Tak?
I to jest chyba ten najważniejszy punkt.
No, to jest niezwykle istotny punkt, no bo gdzieś trzeba eksmitować człowieka i musimy mieć adres, pod który zostanie on eksmitowany. I no to jeszcze nie koniec, bo właściciel tego lokalu, do którego najemca ma się udać w razie jego eksmisji, musi wyrazić na to zgodę. I musi wyrazić tą zgodę pisemnie, że w razie konieczności zwolnienia wynajmowanego lokalu przyjmuje tego pana, panią oraz osoby wspólnie zamieszkujące pod mój adres. Tak? I się temu nie sprzeciwiam.
Okej.
Takie oświadczenie właściciela lokalu może być sporządzone w zwykłej formie pisemnej, ale z praktyki podpowiadam, że warto zobligować najemcę, aby podpis właściciela lokalu był notarialnie poświadczony właścicielowi lokalu.
Jeszcze kluczy nie wydajemy.
Nie, kluczy nie wydajemy, podpis, bo co istotne, do notariusza idziemy z podpisaną umową, tak? Warunki są już ustalone, wszystko jest podpisane, ale tak naprawdę najmu jeszcze w świetle prawa nie ma. Najem nie trwa, gdyż umowa jest obwarowana pewnymi rygorami, czyli złożeniem oświadczenia jednego, złożeniem oświadczenia drugiego, tak? Z podaniem, zgodą właściciela lokalu. No i jeszcze jedna istotna kwestia, wpłata kaucji. Najemca nie płaci czynszu, albo okaże się, że zostały jakieś zniszczone elementy istotne mieszkania, tak? Albo na przykład wyprowadzi się, nic nie mówiąc, z lokalu i zastaniemy w tym lokalu duże zniszczenia bądź szkody. Ta kaucja ma nas zabezpieczyć.
Z kaucji właściciel może sobie potrącić na opłatę komornika.
Jeżeli takie zastrzeżenie zawrzemy w umowie, jak najbardziej. To jest tak prawo swobody umów, dogadujemy się w umowie, co między nami, regulujemy tą umowę, tak jak chcemy, o ile jest ona w świetle prawa zgodna, dokładnie.
Okay. Tak. Zgodna?
I wtedy taka umowa nas obowiązuje.
Mamy u notariusza wszystko już podpisane, mamy oświadczenie kogoś tam, kto podpisał i wskazał ten wskazany lokal i jako lokator, najemca wyraził zgodę. Mamy wpłaconą kaucję, czyli pozostaje nam tylko przekazanie nam lokalu.
No jest jeszcze jedna istotna kwestia, obowiązek, który leży na wynajmującym, bo to nie jest tak, że ustawa obliguje tylko najemcę do szeregu formalności, ale ten właściciel wynajmujący no, też troszeczkę formalności musi dopełnić, a tą formalnością jest zgłoszenie do naczelnika Urzędu Skarbowego właściwego dla właściciela mieszkania tego, że taka umowa została zawarta i ma on na to 14 dni od momentu podpisania tej umowy.
Ale też właściciele.
I co istotne, jeżeli nie dopełni tego obowiązku, to nie ma mowy o ochronie wynikającej z umowy najmu okazjonalnego. Wtedy taka umowa będzie traktowana jak zwykła umowa najmu.
To zwykła cywilnoprawna.
Dokładnie. Także wynajmujący, właściciel tego mieszkania musi dopilnować tego obowiązku, bo 14 dni, może się to wydawać dużo, ale w natłoku codziennych obowiązków no, nie można tego przegapić, bo wtedy tracimy ochronę, tak? Tracimy ochronę, którą daje nam prawo.
Pani mecenas, mamy mieszkanie, przekazaliśmy protokołem, najemca nam płaci, wszystko pięknie, na okres, podpisaliśmy tą umowę na okres jednego roku. Pytamy się, kontaktujemy, mamy bardzo dobry kontakt, chciałby przedłużyć tą umowę. Co musimy zrobić, aby przedłużyć tą umowę również, żeby miała, cały czas była w rygorze i cały czas była zabezpieczona umową okazjonalną? Czy wystarczy tylko aneks do umowy?
Tak jak powiedziałam, każda zmiana umowy najmu okazjonalnego musi być sporządzona na piśmie, także aneks jak najbardziej. Natomiast aneks aneksem, ale nie należy zapominać o tym, że oświadczenia, o których rozmawialiśmy wcześniej, należy złożyć ponownie. To nie jest tak, że to oświadczenie złożone przy zawieraniu pierwotnej umowy jest w świetle prawa wiążące nawet po podpisaniu aneksu.
Czyli rygor na rok czasu, u notariusza opłaty ponosi najemca, po roku czasu sporządzamy aneks i również trzeba ponieść te same opłaty, czyli od początku ten rygor.
I znowu. Od początku ten rygor, dlatego warto się zastanowić może nad podpisaniem dłuższej umowy.
Od razu dłuższej umowy.
Dokładnie.
Pani mecenas, jak jesteśmy przy wypowiedzeniu już tej umowy, hipotetycznie lokator przestał nam płacić i co robimy? Prosimy, błagamy, pukamy, stukamy, nikt nie odpowiada, nie zasłania się już prawem lokatorskim, czyli już wiemy, że wyedukowany jest w Google, więc co robimy prawnie? Co powinniśmy zrobić pierwsze?
No to jest wreszcie ten moment, kiedy możemy skorzystać z tej ochrony, o której tak tu Państwu opowiadam i możemy skorzystać z tego, co dał nam ustawodawca i po co tak naprawdę ta umowa najmu okazjonalnego została stworzona, czyli żeby chronić interesy właściciela lokalu.
Dokładnie.
Czyli tak, mamy oświadczenie w formie aktu notarialnego o poddaniu się egzekucji.
Z takim oświadczeniem idziemy do sądu, czyli składamy wniosek o nadanie temu aktowi notarialnemu tytułu wykonawczego, abyśmy mogli skierować sprawę do komornika. Dołączamy również wezwanie do opróżnienia lokalu, bo zanim skierujemy sprawę do sądu z wnioskiem, należy wezwać lokatora naszego do opróżnienia lokalu, wskazać mu również w tym wezwaniu odpowiedni termin.
Czy takie wezwanie musi być poświadczone podpisem?
Takie wezwanie musi być sporządzone na piśmie i podpis właściciela bądź też właścicieli, zależy jaka jest forma, musi zostać potwierdzony notarialnym podpisem u notariusza. I tutaj tak chciałabym też wskazać, abyście się Państwo nie bali tych notarialnych opłat, gdyż poświadczenie notarialne podpisu jest to nieduża kwota i dokładnie, to nie są znaczne kwoty, które należy płacić.
Kilkadziesiąt złotych chyba.
Często wynajmujący boją się kosztów, natomiast to są minimalne koszty, a rzeczywiście gwarantują nam później.
Rygor jest od osoby, jest w zależności od notariusza i regionu od 250 do 550 złotych, więc to nie jest jakiś duży koszt przy tak dobrym zabezpieczeniu.
Dokładnie. Tak. Gdy sąd już nam wyda tytuł wykonawczy, no to mamy otwartą drogę, żeby złożyć wniosek do komornika.
I idziemy do komornika.
No idziemy wreszcie do tego naszego komornika. Składamy wniosek
O przeprowadzenie egzekucji.
o przeprowadzenie egzekucji, dokładnie o przeprowadzenie eksmisji. No i komornik, jeżeli taki wniosek otrzymuje, ma obowiązek wszcząć procedury, przynajmniej okazjonalne. Nie obowiązują okresy ochronne zimowe, kiedy nie można eksmitować
To jest właśnie ten jeden plus.
najemcy. Również nie ma tutaj osób, które są chronione prawem, tak, czy kobiety w ciąży, bądź obłożnie chore. Mamy tytuł wykonawczy, mamy wniosek właściciela i komornik ma obowiązek, zgodnie z przepisami, tego człowieka z naszego lokalu eksmitować do mieszkania, domu, innej nieruchomości, która została wskazana w jego oświadczeniu, które stanowi załącznik do umowy najmu.
Jest to przyspieszona eksmisja.
Jest to przyspieszona eksmisja, dużo, dużo szybsza, dużo tańsza i dużo bardziej skuteczna.
Pani mecenas, a co się stanie, jak już mamy i jesteśmy u tego komornika? Komornik skutecznie dostarczy termin tej eksmisji, powiedzmy na 17 września, ale właściciel z tego oświadczenia, który poświadczył, powiedzmy tam ciocia, babcia, czy wujek, czy kolega, że przyjmie pana Kowalskiego pod dach, nie zjawi się. Co robi komornik?
No niestety, ale komornik w tej sytuacji takiej eksmisji może nie przeprowadzić i może odmówić.
Czyli tak naprawdę według Pani doświadczenia i prawa, czy jakiekolwiek konsekwencje osoba oświadczająca ponosi?
Nie, osoba oświadczająca nie będzie w żaden sposób przez nikogo obligowana do tego, żeby tą osobę przyjąć. I ona nie ponosi żadnych konsekwencji, nie jest stroną tej umowy, składa jedynie oświadczenie, że tą osobę przyjmie, ale jeżeli nie przyjmie, to nikt jej niczego nie zrobi.
Czyli firmy, które sprzedają te adresy, takie oświadczenia chodzą pomiędzy 250 a 450 zł.
No niestety, ale taki proceder jak najbardziej jest na rynku.
On jest legalny, bo można sprzedać ten adres, ale na drugi dzień można podrzeć takie oświadczenie i ono w ogóle sprzedający nie ponosi żadnej odpowiedzialności.
Jak najbardziej, no można, zapewne można też takie oświadczenie sporządzić przez fikcyjną osobę i złożyć fikcyjny podpis, tak?
Czy ktoś ma obowiązek weryfikowania tego oświadczenia?
Wynajmujący, właściciel mieszkania? No absolutnie nie, bo nie będzie on w stanie zweryfikować.
Notariusz?
I jeżeli będzie takie oświadczenie z podpisem notarialnie poświadczonym, to aby notariusz poświadczył podpis, musi sprawdzić dowód tożsamości i wtedy jest to weryfikowalne, że nie jest to fikcyjna osoba, nie jest to firma sprzedająca adresy, tylko jest to rzeczywiście istniejąca osoba fizyczna, która ma dany adres.
Okej.
I notariusz to jest w stanie zweryfikować, ale tylko pod kątem tego, że ta osoba istnieje, a nie czy ta osoba faktycznie tego człowieka, tak, i czy go przyjmie w razie problemu.
Ma i posiada taką nieruchomość. I czy w ogóle posiada taką nieruchomość?
Dokładnie, no bo to sprawdzane jest imię, nazwisko, dowód osobisty, numer dowodu, PESEL, ale to, czy jest taki adres, czy jest taka nieruchomość i czy faktycznie będzie to skutecznie do tej nieruchomości najemca przyjęty, no tego nikt nie zweryfikuje i też ustawa nie nakłada na nikogo takiego obowiązku, że przed podpisaniem umowy najmu okazjonalnego wynajmujący to powinien pojechać pod dany adres, czy on jest w Szczecinie, we Wrocławiu, w Warszawie, czy gdziekolwiek indziej i sprawdzić, czy ta nieruchomość jest.
Pani mecenas, więc jeżeli komornik ma takie oświadczenie, ma klauzulę wykonalności, wniosek jest podpisany i opłacony przez właściciela, <clears throat> wyznaczony termin na tego 17 września, jedziemy pod ten adres i co, on go pakuje z Warszawy do Krakowa?
No nie, tak to nie działa. Właściciel nieruchomości, który chce się pozbyć niechcianego lokatora, musi swoimi środkami zapewnić to, że osoba, która w oświadczeniu wskazała, że tą osobę do siebie przyjmie, będzie pod danym adresem.
Mhm.
To na właścicielu.
Czyli tu w Warszawie musi z Krakowa przyjechać, oświadczyć <clears throat> przed komornikiem, że go zabiera do siebie do domu.
Tak, tak, tak. No takie oświadczenie musi paść. Komornik to nie będzie eksmisji.
A jeżeli tego nie będzie? Oświadczenie nie ma żadnej mocy.
No, brzmi to trochę niepokojąco, ale można poniekąd tak powiedzieć.
Jest to tylko przyspieszony nakaz eksmisyjny.
Tak, jest to przyspieszony nakaz eksmisyjny. W teorii powinien załatwić sprawę i powinniśmy się pozbyć lokatora, natomiast w praktyce może być różnie. To nigdy nikt nie będzie miał stuprocentowej gwarancji tego, że pomimo podpisania umowy najmu okazjonalnego wszystko pójdzie zgodnie z tym, co mówi ustawa. Tak? Może w praktyce być różnie. No i w praktyce kancelarii mieliśmy różne przypadki, które utrudniały taką faktyczną eksmisję tego lokatora. Natomiast od tego jest ta ustawa, aby chronić nasze interesy i rzeczywiście korzystać z tych.
Ale ostatecznie właściciel może wskazać lokal tymczasowy, tak? Opłacić na jakiś tam okres, ale to jest kolejny, wiąże się z kolejnym terminem, tak?
Właściciel jak najbardziej. To jest kolejny termin. Możemy wskazać adres innego lokalu zastępczego, natomiast najemca może odmówić, wówczas wskazujemy kolejny adres, najemca znowu może odmówić dwukrotnie, a przy trzecim adresie to czy się najemcy podoba lokal, czy się nie podoba, odmówić już nie może.
Dwukrotnie.
Natomiast to się wiąże z czasem, z pieniędzmi.
I kosztami. Ten najem okazjonalny teoretycznie i praktycznie jest bardzo skuteczny, ale musi być dobrze zabezpieczony, a przede wszystkim to takie pisane małym drukiem, że jest akt notarialny, który jest bardzo ważny, żeby przyspieszyć tą eksmisję, ale tym małym drukiem pisane to oświadczenie tak naprawdę jest równie ważne, jak ten poddanie się dobrowolnej egzekucji z artykułu 777.
Absolutnie tak, aby taka umowa była w świetle prawa egzekwowalna i faktycznie chroniła interesy właściciela mieszkania, to nie może być to umowa ściągnięta z internetu, pominięte załączniki, które tym małym druczkiem są zapisane, tylko taka umowa musi być profesjonalnie przygotowana, muszą być sporządzone rzetelne załączniki, takie, których wymaga ustawa, bo jeżeli ściągniemy sobie umowę z internetu z niewiadomego pochodzenia, tak, i nie podpiszemy, czy najemca nie podpisze oświadczeń stosownych, tak, nie zgłosimy do urzędu skarbowego, to taka umowa najmu to tylko się będzie nazywać umową najmu, ale nic z niej nie będzie wynikać w kwestii praktycznych i kwestii ochrony właściciela.
Później pojawia się problem. Pani Ewo, a jakby z Pani doświadczenia, jako taką dobrą radę, czy właściciel może nie popełni niczego, jakiegoś faux pas, gdy się będzie próbował przed wydaniem tych kluczy, bo to jest bardzo, przekazanie kluczy to traci jakby posiadanie na ten czasowe, sprawdzić sobie tego oświadczającego, zadzwonić do niego, tudzież podjechać, zapytać się, bo to nie jest jakiś duży koszt, żeby sprawdzić, żeby to źródło tego oświadczenia było bardzo wiarygodne, namacalne, że jest ktoś fizycznie, a nie tylko dokument.
Ale no, to leży, jak najbardziej leży to w interesie właściciela mieszkania. Jeżeli Pokusiliśmy się o to, żeby podpisać umowę najmu okazjonalnego, a nie zwykłą umowę, to rozumiem, że zależy nam na tym, aby ta umowa była wiążąca i w razie problemu, żebyśmy mogli skorzystać z ochrony, którą nam daje. A zatelefonowanie, sprawdzenie w mediach społecznościowych, tak, a przede wszystkim zażądanie, aby podpis był poświadczony przez notariusza tej osoby, która oświadczenie składa, daje nam większą gwarancję tego, że jest to prawdziwa osoba, tak, a nie ktoś, kto handluje na przykład adresami i kogo następnego dnia nie będzie, i że rzeczywiście faktycznie taka osoba, czy jest z kimś z rodziny, czy jest to ktoś ze znajomych i która nawet telefonicznie nas zapewni, tak, ja to oświadczenie złożyłem, tak, ja tę osobę przyjmę. Wydaje mi się, że wtedy jako właściciel mieszkania mogę spać spokojniej niż jak będzie to oświadczenie nieznanej mi zupełnie i obcej osoby.
Umowa okazjonalna obejmuje również obcokrajowców w Polsce, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Ze wskazaniem adresu, oczywiście w Polsce.
Tak. Oczywiście w Polsce ze wskazaniem w umowie paszportów, tak, to jak najbardziej nie ma problemu, aby obcokrajowcy taką umowę podpisali, ale tym bardziej wtedy warto taki adres, na który potencjalnie taka osoba by się przeprowadziła, zweryfikować, tak, i zweryfikować, czy osoba, która daje mu tą gwarancję, że przyjmie ją wraz z członkami rodziny, tak, jest prawdziwą osobą, a nie, że jest to fikcyjna osoba bądź też spółka, bo takie rzeczy się po prostu w praktyce zdarzają.
Jest prawdziwą osobą. Link do umowy, jak i załączników, które są niezbędne przy podpisaniu umowy okazjonalnej, zobaczycie Państwo pod filmem, linku. Pani mecenas przez godzinę po zakończeniu będzie na czacie, w której będziecie mogli Państwo zadać pytania w związku z umową okazjonalną. Pani mecenas, bardzo dziękuję za wyczerpujący temat naszej rozmowy. Myślę, że nasi klienci to, co nie powiedzieliśmy, dopytają Panią na czacie.
Chętnie odpowiem, w razie wątpliwości zapraszam Państwa.
Bardzo dziękuję Pani.
Również dziękuję.